Indeks sprzedaży węgla z polskich kopalń do odbiorców w Polsce osiągnął astronomiczny, rekordowy poziom ponad tysiąca trzystu złotych za tonę w sprzedaży dla ciepłowni i ponad sześciuset złotych za tonę w sprzedaży dla elektrowni. Tworząca ten indeks Agencja Rozwoju Przemysłu tłumaczy, że część tych wzrostów to są zapisy bardziej księgowe, wynikające z tego, że energetycy podnieśli także ceny za poprzedni miesiąc i te podwyżki skumulowały się akurat w sierpniu. Natomiast niestety przekłada się to de facto na takie wzrosty kosztów zakupu węgla i przez ciepłownię, i przez elektrownię, co będzie się z kolei oczywiście odbijać na rynku i dostaw ciepła sieciowego w gminach, i dostaw energii elektrycznej w całym kraju. Natomiast górnicy w tym czasie wynegocjowali sobie podwyżki w postaci tak zwanych dodatków inflacyjnych od czterech do ponad sześciu tysięcy złotych co kwartał będą otrzymywać w ramach takiego gestu ze strony Skarbu Państwa i Polskiej Grupy Górniczej. Jednym z niewielu warunków jest to, że górnik, który okradł spółkę między styczniem a wrześniem tego roku, nie będzie mógł otrzymać takiego dodatkowego bonusa, podobnie jak górnik, który w tym czasie przyszedł do pracy pijany.